Wszyscy wiemy, jak ważne jest trzymanie i zdobywanie pozycji w CS-ie. Mądra gra oraz tajniki zdobywania takich pozycji na pewno pomogą nam zdobyć przewagę nad przeciwnikiem oraz zapewnić zdobycie rundy. Ale jest wiele osób, które niepoprawnie trzymają pozycję i dają łatwo się zabić, dając naszym przeciwnikom ogromny wachlarz możliwości. Ja jestem Maciasty i dzisiaj przedstawię wam kolejny odcinek serii Jak osiągnąć więcej w CS:GO. Tematem dzisiejszego odcinka będzie tak zwane holding angles, czyli dosłownie trzymanie kąta. Jak ważne one są oraz jak z nich poprawnie korzystać. Jeszcze szybkie pozdrowienia dla Dolina, Kizusia, Olivexa oraz Kapiego 470. A teraz zaczynamy! Holding angles, z angielskiego trzymanie kąta, trzymanie punktu widzenia, czy jak ktoś woli, po prostu trzymanie narożnika. Jest to jeden z najważniejszych rzeczy w grze, gdyż daje ona osobom, które potrafią z niej poprawnie korzystać, możliwość zdobycia fraga oraz dania przewagi swojej drużynie. Podczas trzymania pozycji ważne jest kilka rzeczy, m.in. takich jak przestrzeń geometryczna, otoczenie, broń, jaką posiadamy, nasza pozycja ciała, czy pomoc ze strony teammateów. Zacznijmy od przestrzeni geometrycznej. Wszyscy doskonale wiemy, że mapy w CS:GO to nic innego jak ściany, przejścia, jakieś przedmioty i tego typu rzeczy. Większość tyczy się głównie ścian. Zasłaniają one zazwyczaj daną przestrzeń. Podczas trzymania takiej pozycji należy pamiętać, że osoba stojąca dalej od wspólnego narożnika będzie miała większą szansę na zabicie przeciwnika. Dlaczego? Oto przykład. Stojąc dalej od ściany, oczywiście pod odpowiednim kątem, jesteśmy w stanie skryć się za nią i być niewidocznym dla przeciwnika. Wychodzący wróg zostanie przez nas szybciej dostrzeżony oraz da nam to szansę na zlikwidowanie go. Należy jeszcze raz, przypomnę, pamiętać, że wróg musi stać obok tego samego narożnika. No dobrze, ale co jeżeli będę stać w takiej samej odległości od przeciwnika? Kto wtedy tak naprawdę ma przewagę? I tutaj przechodzimy do kolejnego punktu, a mianowicie do otoczenia. Kto będzie miał przewagę w tym miejscu? Terrorysta. Dlaczego? Terrorysta w tym momencie jest osłonięty przez kolumnę, jak i ścianę i może on w każdej chwili się za nią schować. W przeciwieństwie do antyterrorysty, który jest odsłonięty. Należy pamiętać, by trzymając pozycję, zawsze mieć jakieś miejsce do schronienia i nie być na otwartej przestrzeni całkowicie odsłoniętym. Trzymając taką pozycję, dobrze jest czasami wychylić, schować się na chwilę, potem znowu wychylić i tak cały czas. Kolejną istotną sprawą jest pozycja naszego ciała.
Wszyscy wiemy, że kucając poprawiamy naszą celność, ale nie jest to aż tak dobre dla nas w tej sytuacji. Oczywiście jeżeli czujemy się na siłach, możemy kucać. Jednak kucając tracimy możliwość szybkiego poruszania się i może to spowodować sytuację, w której przeciwnik będzie sprayował i pomimo tego, że my będziemy już za ścianą, będzie widać tam dalej nogi i dostajemy właśnie w nie. Trzymając taką pozycję, dobrze jest też czasami się wychylić, tak jak wcześniej wspomniałem, schować na chwilę, potem znowu wchylić i tak cały czas. Przeciwnik nie zawsze będzie pewny, kiedy my wychylimy, w przeciwieństwie do nas samych. No dobrze, ale kto będzie mieć przewagę, gdy będziemy stać w podobnej odległości, wychyleni wprost na siebie? W takim wypadku sprawy sprowadzają się do broni, jaką aktualnie posiadamy. Posiadając na przykład AWP, jesteśmy w stanie zabić na jeden strzał, ale oczywiście musimy trafić. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że Akacz też zabija na jeden strzał, lecz posiadając AWP mamy większe pole do manewru, jak i popisu. Nie wspominając tutaj o M4, które zabijają na dwa hity. Ostatnim ważnym czynnikiem jest to, czy znajdujemy się razem z teammate'em, czy może raczej bez niego. Dlaczego jest to takie ważne? W takiej sytuacji jesteśmy w stanie wziąć przeciwnika na tak zwany ogień krzyżowy, czyli crossfire, i w bardzo łatwy sposób zabić przeciwnika. Nasz teammate jest również naszym zapewnieniem o tym, że nie mamy się czego obawiać z innych stron. No, chyba że zginie, wtedy może być ciężko. Reasumując, utrzymywanie kąta, czyli tak zwane holding angles, jest bardzo ważne w naszej grze. Jeżeli będziemy bronić ich w odpowiedni sposób, będziemy w stanie zabijać i wygrywać rundy. Na samym końcu dziękuję jeszcze Wetowi i Zexterowi za to, że pomogli mi w realizacji tego filmu. Dzięki, chłopaki. Jeżeli ten film Ci się spodobał, miło byłoby, gdybyś zostawił suba. Jest już Was 2000, za co jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Chcesz następny odcinek z tej serii? Napisz mi o tym w komentarzu. Ja byłem Maciasty i życzę Ci miłego dnia. Cześć!